Cześć Justynka, zaskoczę Cię dzisiaj, szybko zaczynamy, bo mam bardzo pilny temat. Rozumiem, że tam kubek jest z Tobą razem nasz.
Cześć Asiu, oczywiście, że tak, mundur służbowy i ceramika służbowa jak zawsze na miejscu.
Super, słuchaj, nie wiem, czy Cię zaskoczę, ale ja dzisiaj o sporych uwikłaniach, ale najpierw, zanim o tym uwikłaniu, bo dzisiaj chciałabym, żebyśmy zajęły się tak naprawdę facetami. Ja przynoszę złe statystyki, bo dowiedziałam się ostatnio i nie wiem, co Ty na to, ale muszę Ci powiedzieć, że zauważyłam, że nasz kanał na YouTubie ogląda praktycznie 60% mężczyzn. I zdziwiło mnie to, że jednak faceci są chętni na edukację i dziękujemy Wam za to, panowie. I dla Was właśnie te dwa odcinki, ale też i dla wszystkich kobiet, które myślę, że powinny posłuchać o tym, co jest ważne i dlaczego mężczyźni są dla nas ważni. A teraz statystyki. Smutne statystyki. Codziennie popełnia samobójstwo 15 osób. Ale najsmutniejsze w tym jest to, że wśród tych osób 12 to są mężczyźni. I dla mnie jest to przerażające, bo jak sobie to zlokalizowałam, to jest 100% więcej niż w zeszłym roku. W związku z tym około 5 tysięcy rocznie w tym roku zginie nam mężczyzn. Zaginie nam mężczyzn. To jest małe miasteczko. Co się stanie, jeżeli w przyszłym roku będzie kolejne 100% i w kolejnym jeszcze 100%? Czy grozi nam seksmisja, Justyna?
To ja Ci, Asia, powiem więcej, bo to, że mamy 12 czy 15 samobójstw skutecznych dziennie ze strony mężczyzn, niestety nie oznacza, że tylko 15 panów targa się na swoje życie dziennie. Po pierwsze pamiętajmy, że te dane, o których mówisz, czyli to jest 5200 samobójstw rocznie, dotyczą samobójstw skutecznych, czyli tych, które niestety się powiodły. Liczy się, że średnio 1 na 10 samobójstw tylko zakończone jest tym skutkiem finalnym, więc tak naprawdę to nie 10 czy 12 panów dziennie, a 120 panów dziennie targa się na swoje życie. I to jest jedna zmienna, którą należy uwzględnić w tych danych, o których mówimy, które dzięki temu albo przez to stają się jeszcze bardziej dramatyczne. A druga sprawa jest taka, że w polskim społeczeństwie i w wielu społeczeństwach europejskich kwestia samobójstwa jest wciąż tabuizowana, więc rodziny najczęściej nie chcą zgłaszać, że śmierć była samobójcza, że była z powodów nienaturalnych, tylko z powodów własnej decyzji, więc dodatkowo myślę, że byłyby zwiększone, no może niewielokrotnie, ale z pewnością to jest niedoszacowanie tych 5200 dziennie, rocznie, przepraszam, skutecznych samobójstw, z czego 4000 z kawałkiem to są panowie, to jest bardzo, bardzo dużo i to jest 2 razy więcej niż ofiar na drogach w wypadkach samochodowych i pamiętajmy o tym, że to jest prawdziwy problem. Jesteśmy zdecydowanie jako Polska powyżej średniej europejskiej. No i to jest dramatyczna informacja, bo ona nie mówi tylko o tym, że jesteśmy skuteczni w tych działaniach, które są podejmowane w desperacji, w rozpaczy i w wołaniu o pomoc, ale niestety mówi o tym, że dzisiaj się bardzo ciężko żyje i szczególnie panom się żyje ciężko, więc bardzo dobrze, Asia, że Mówimy o tym, ale dedykujemy te odcinki nie tylko panom, ale i paniom, bo pamiętajmy, że to my wspólnie tworzymy sobie świat i pewne oczekiwania, które są trudne do spełnienia i zrealizowania i kobietom, i mężczyznom, ale z punktu widzenia społecznego, wiesz, to jest tak, że nowa kobiecość już została opracowana, my już wiemy, czego chcemy, kobiety idą po swoje, zrekonstruowałyśmy trochę ten porządek. Nie wszędzie, nie zawsze, nieskutecznie, niekoniecznie o to chodzi, ale jest to jakoś zdiagnozowane, wiemy, jakie są oczekiwania, ale też jakie są możliwości, bo to głównie chodziło o możliwości. Natomiast w przypadku mężczyzn, no możemy powiedzieć, że jest erozja męskości, którą znaliśmy do tej pory i co jest w zamian? Czy pojawił się jakiś model, który jest wystarczający i możliwy do spełnienia po prostu dzisiaj?
Wiesz, ja myślę, że kobiety odrobiły lekcje 10 lat temu, to one tak mocno tupały nogami po to, żeby dzisiaj właśnie wyjść z patriarchatu i pokazać, że patriarchat to nie jest ten kierunek. My potrzebujemy takiej zintegrowanej relacji, takiego podejścia, w którym jest równowaga, tak, że i silne mamy kobiety, i silnych mężczyzn, ale tak naprawdę wraca poczucie humoru, wraca przyjaźń, nie rywalizujemy ze sobą w związkach ani jako płeć, bo każdy z nas ma inne role i chyba przyszedł moment na facetów. Te statystyki są dramatyczne i to mnie przeraża, bo nie chcę nawet myśleć o tym, że to się będzie rozwijać, bo mam nadzieję, że to się zatrzyma. Nie wiem, czy wiesz, ale ja obserwuję coraz więcej facetów na terapiach i bardzo wam, panowie, za to dziękuję, bo terapia dla mężczyzn, którzy są zdecydowani na to, żeby przyjść, przyznać się i powiedzieć, kurde, byłem taki i taki, jestem taki i taki, mam problem z odrzuceniem, czy ja jestem narcyzem, czy nie jestem narcyzem. Zaczynają przychodzić po to, żeby odrobić lekcję i to jest bardzo szybko. To są bardzo szybkie terapie. Panowie, jeśli macie obawy przed terapią, przeczytajcie sobie fajną książkę, którą poczynił Marcin Wąsik, Zintegrowana męskość. On naprawdę otwiera oczy. Bardzo panu dziękujemy za tą książkę, ponieważ ona tak naprawdę nakłoniła wielu mężczyzn nie tylko do terapii, ale do tego, żeby stali się prawdziwymi mężczyznami, żeby ta męskość była zintegrowana. Dzisiaj mówi się, że wielu facetów to narcyzi, a wiesz, że to jest też mechanizm obronny, który uruchomi się w momencie, kiedy kobiety całą tą emancypacją spowodowały, że stały się tak mocno silne i zaczęły wypierać męskość i faceci przybrali role narcystyczne, żeby po prostu się bronić. I myślę, że o tym musimy głośno mówić, że to nie chodzi o narcyzm, tu chodzi o męskość, o to, że ci, którzy jeszcze dają radę, <laughs> walczą jak potrafią, ale nie trzeba walczyć. Trzeba po prostu podejść, zmienić podejście. I wydaje mi się, Justyna, że ten temat będziemy wałkować teraz, bo no, musimy zrobić wszystko, żeby panowie nie targali się na swoje życie, żeby nikt się nie targał na swoje życie. To jest nasza rola, nas wszystkich, żeby wspierać społecznie i bardzo prosimy o to, żeby udostępniać ten materiał, ponieważ potrzebujemy, żeby nagłośnić ten temat. My to robimy społecznie.
My nie zarabiamy na tym. Chcemy, żeby ludzie byli szczęśliwi. Te statystyki, które pokazałaś, czyli możesz mi przybliżyć jeszcze raz te cyfry, ile osób targa się na swoje życie dziennie?
To jest 15 osób dziennie skutecznie. Natomiast jeśli mówimy o próbach wszystkich podjętych, to jest 150 osób dziennie, Asia, w Polsce. To jest bardzo dużo.
To jest dramat. To jest dramat.
To jest dramat.
To jest, proszę Państwa, dramat, bo mamy też <laughs> niski przyrost naturalny. To naprawdę idzie w bardzo złym kierunku. Wszyscy jesteśmy za to odpowiedzialni. Wszyscy.
Ale poczekaj, ale poczekaj, to żebyśmy tak nie mówiły defetycznie. To znaczy my jesteśmy tu w kobiecym gronie, natomiast mówimy do panów i do pań również. I to, co powiedziałaś o emancypacji, to nie zawiera w sobie przecież pierwiastka walki z mężczyznami, bo to jest chyba największy grzech, który jako kobiety popełniamy. Mówię teraz już w dużym kwantyfikatorze, my jako gatunek kobiecy popełniamy, bo to przecież nie jest walka z czymś przeciwko komuś, tylko to jest jakby troska o swoje dobro, ale nasze wspólne dobro. I myślę, że
Ale Justynka, to właśnie poszło w walkę i to jest niedobre, bo to poszło w walkę z patriarchatem. Ani matriarchat, ani patriarchat to nie są dobre modele. Partnerstwo jest ważne, integracja, równowaga. I myślę, że no wiesz, wszystko musi się przemielić. To tak jak kobiety ze słabych stały się silne, tak teraz mężczyźni z tych bardzo silnych muszą stać się zintegrowani i wydaje mi się, że no, to idzie w dobrym kierunku, tylko trzeba to poprowadzić, bo brakuje edukacji i prewencji. Wiesz, o co mi chodzi? Tu nie chodzi o walkę.
wiem.
No.
Wiesz, Asia, znaczy oczekiwania, które są stawiane dzisiaj mężczyznom, bo mówimy o mężczyznach dzisiaj, są absolutnie sprzeczne, bo z jednej strony to ma być żywiciel rodziny, ojciec silny, stabilny, stateczny, który ma na barkach wszystko, a z drugiej strony, ponieważ kobiety też nie pozostają bierne i też sobie radzą, no brakuje tej przestrzeni na to, żeby faktycznie tę równowagę zachować. I były takie badania, które prowadziła profesor Dominika Maison w książce pod tytułem Polki i tam są badania, jakich mężczyzn Polki oczekują. I zgodnie z tymi badaniami, oczywiście mężczyzna powinien być silny, mamy taki archetyp męskości silnej, ale na kolejnych miejscach był opiekuńczy, czuły i troskliwy. I to jest, myślę, ten kłopot. Kłopot w znaczeniu niejednoznacznych oczekiwań. I teraz próba przemodelowania takiego obrazu mężczyzny, który będzie i silny, i czuły, i troskliwy, i empatyczny, to jest, myślę, ogromnie trudne wyzwanie, bo łatwo jest być słabą i urosnąć, Asia, do siły silnej, to znaczy po prostu się wzmocnić i być tą kobietą, która idzie ze sztandarem na barykady, a bardzo trudno jest stworzyć taką przestrzeń swojej tożsamości, żeby z takiego silnego mężczyzny wychowanego przez rodziców, którzy mówili nie mazgaj się, jesteś facetem czy babą, i żeby tutaj w te szczelinki wpuścić trochę wrażliwości i nie stracić w swoich własnych oczach na męskości. I myślę, że te oczekiwania, które stawiamy, To sprawiało, że po prostu nie wszyscy panowie są w stanie sprostać, bo to też myśmy narobiły problemu.
No właśnie. No właśnie.
To tak przyznajmy się uczciwie, Asia, oczekując wszystkiego.
Myślę, że tak, dlatego to, co powiedziałaś, jest bardzo ważne, bo tutaj kobieta oczekuje od mężczyzny, ale mi się wydaje, że tutaj nie powinniśmy patrzeć na oczekiwania kobiet. Mężczyźni powinni odrobić lekcję i zrobić to dla siebie. I wrażliwość u mężczyzn jest niezwykle ceniona. Uwielbiam wrażliwych mężczyzn. Ci silni, napakowani faceci, oni są bardzo wrażliwi i czasami wystarczy po prostu dotknąć ich w odpowiednie miejsce, ale ta wrażliwość i męskość zarazem jest po prostu przepiękna, a męskość to jest przyjaźń, to jest opiekuńczość, to jest wsparcie. No, różnimy się też gabarytowo od mężczyzn. No po co? No po to, żebyśmy tyle nie dźwigały chociażby, prawda? Ale kobiety przez tą emancypację tak dużo chcą dźwigać, tak dużo nosić, a potem nie mają siły, chorują somatycznie. Wiesz, są też już takie badania, które mówią o tym, że kobiety popadają bardzo w... Zresztą ja to obserwuję, tak, na choroby psychosomatyczne, przez to, że są po prostu przeciążone psychicznie. I skąd mamy tyle nowotworów piersi, tak? Wiesz, to jest bardzo gruby temat. Ja tutaj 3 minuty się na ten temat nie będę odpowiedzialnie wypowiadać, ale pokażmy i zaznaczmy, że jednak obie płci są ważne, tak? I kobiety, i mężczyźni. Ale męskość nie może zginąć. Proszę pań, musimy zadbać o naszych facetów. Musimy.
Oczywiście, że musimy, a ja bym taką radykalną tezę jeszcze postawiła, że tak naprawdę to jest współbycie, współżycie ludzi ze sobą, bo to, czy ja mam bardziej męskie czy kobiece cechy, ja też jestem jak na kobietę dość męska, no bo tego życie wymaga w wielu aspektach i też w związku z tym to myślę, że takie określenie jednoznaczne, że jest taki model i taki, ono też jest krzywdzące, bo ono wtedy wymusza wpisanie się w ten model, a najczęściej właśnie te kłopoty, o których mówisz i pewnie pacjenci twoi, kobiety i mężczyźni, no, bywają z powodu tego, że nie są w stanie tym oczekiwaniom, tym rolom społecznym, o którym mówię już wielokrotnie, sprostać, a tam nie ma sztywnych ról, to znaczy to chodzi o to, żebyśmy wszyscy razem ze sobą żyli dobrze, czy kobieta będzie bardziej męska w znaczeniu na przykład, nie wiem, obsługi sprzętów, nie wiem, technologii, czy samochodu, czy komputera. W tym czasie mężczyzna będzie miał jakieś inne swoje mocne strony, które będą niekoniecznie tak stereotypowo męskie. To nie o to chodzi, żebyśmy odtwarzali te stereotypy, żebyśmy się łączyli tylko w takie binarne układy, biały i czarny, jak to yin i yang, tylko to jest równowaga pomiędzy nami. I ja ogromnie doceniam to, że panowie też mają te cechy, których ja nie mam, chociaż jestem kobietą, ale właśnie oni wnoszą na przykład, nie wiem, pierwiastek wrażliwości czy empatii. No i też nie czuję się z tym źle, że mogę na przykład jechać samochodem jako główny kierowca w różnych momentach i też nikomu to nie ujmuję, bo każdy z nas jako człowiek chce być szczęśliwy, spełniony i z drugim człowiekiem dopasować się tak, żeby to po prostu grało, więc zadbajmy o wszystkich w tym układzie, ale o panów szczególnie, bo dzisiaj dla nich ten odcinek.
Podpisuję się, Justynka, chodzi o to, żeby nie było po prostu skrajności, bo to, że mamy cechy męskie i żeńskie, androgynia tak zwana, to jest w porządku i myślę, że to jest naprawdę okej, ale też są potrzebni i samce alfa, i samice alfa.
No, piękno dzięki różnorodności, prawda? I o to chodzi, żeby po prostu nie dominować i nie pójść w skrajności. To jest najważniejsze, żeby być partnerami, przyjaciółmi i współpracować. Dlatego panowie, bardzo, bardzo was prosimy, zadbajcie o siebie, zrozumcie się i nie przybierajcie narcystycznych mechanizmów obronnych tylko po to, żeby pokazać, że jesteście męscy. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi. To co? Dzisiaj kończymy i przechodzimy, Justynka, do następnych tak jakby pogawędek na ten temat w kolejnych odcinkach.
Absolutnie tak. Tu dzisiaj tylko zaznaczyłyśmy z troską o naszych panów, żeby czuli się bezpiecznie i kochani i akceptowani tacy, jacy są. Natomiast nad kolejnymi zawiłościami tej współpracy damsko-męskiej będziemy zastanawiały się już za tydzień. Także Asia, ogromnie Ci dziękuję za dziś. Dziękuję też naszym słuchaczom, dzisiaj szczególnie panom, którzy też są otwarci na to, żebyśmy mówiły no właśnie w sposób taki zrównoważony, bo chcemy tego, żeby wszystkim nam było dobrze. Także Asia, piękne dzięki, słuchaczy pozdrawiamy i co, słyszymy się za tydzień.
Tak jest. Panowie, pamiętajcie, kochamy was, jesteście dla nas ważni i nigdy o tym nie zapominajcie.